Wszystko.
Wszystko, tak.
Wszystko możecie, tak?
A jeszcze trema jak dojdzie, to będą skoki wzwyż chyba jeszcze.
Co będziecie robić?
Powiedzcie panu, co będziecie robić.
Co będziecie robić, Maja? Co będziesz robiła?
Marcysia, co będziesz robić? Co jeszcze?
Tańczyć?
I?
Super. Super, bardzo ładnie.
Malutkim sercem pełnym radości, a witam, a witam wszystkich tu gości. Żeby przybyli to wszyscy gromadnie, ach jak to ładnie, ach jak to ładnie. Mili Państwo, posłuchajcie, oklaskami nagradzajcie. A jeden listek jak serce złote, poproszę jesień, bukiet go wplotę i dam go naszej pani, bo wiecie, ta nasza pani najlepsza w świecie. Piosenek i wierszyków, tu przyjaciół znajdziecie. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawy i książeczek, do piosenek i wierszyków. Dziękuję, przepraszam i proszę. Trzy słówka za małe trzy grosze. I grzeczny królewicz, i grzeczna królewna znają te słówka na pewno. Trzy słówka za małe trzy grosze. Dziękuję, przepraszam i proszę. Dziękuję, przepraszam i proszę. Bardzo kochamy, dzisiaj życzenia wszyscy składamy. Niech co dzień będzie z nami od rana, bo nasza pani jest bardzo kochana.
To jeszcze nie wszystko, pani dyrektor.
Piekło dziewczę, piekło, placki posypało piernikiem, podawało Córkowi do stajenki okienkiem la la, la la, la la, la la.
Do pierwszej klasy gimnazjum, już do szkoły podstawowej nie. Proszę o gromkie brawa. Zawarliśmy przymierze z przedszkolem, cieszymy się bardzo. Dziękujemy pani poseł.